Mam mówić już? <laughs>
Dzisiaj Wiktoria zaczyna.
E, Cześć kochani, e, słuchajcie, tutaj mam pytania szczególnie do, e, do chłopaków. Jak podobała wam się e, moja walka?
Super, błyskawicznie. Ja się spodziewałem, że Vidal po prostu postawi ci większy opór tak naprawdę. Musisz, bo nie wiem, słuchaj, ja spodziewałem się, że Vidal, nie wiem, przetrwa nawet do drugiej rundy, a ty po prostu błyskawicznie w pierwszej odsłonie ją skończyłaś middle kickiem.
E, a tobie jak podobała się moja walka?
No myślę, że Wiktoria Czyżewska dzisiaj pokazała wszystko to, nad czym pracowała od naprawdę bardzo dawna, pokonując taką zawodnikę, zawodniczkę, jaką była Tamires Vidal, i myślę, że wyciągnęła wszystko to, co było kluczowe w walce z Bianką Sattelmaier i nie dałaś się już obić.
E, tak, a co myślicie o tym, żeby ten pas jednak powstał, czy to w kategorii kogucie, czy to w kategorii e, muszeń? No teoretycznie Wojek kiwnął głową, e, no ale jak wy się na przykład za to, na to zapatrujecie jako e, fani, po prostu jako fani?
Moim zdaniem, no lepszej okazji nie będzie w tym momencie, żeby po prostu ten pas stworzyć, a ja zadam może pytanie, z kim byś się chciała zmierzyć, czy to będzie właśnie zawodniczka z Polski, czy może z zagranicy? O pan pas.
Dobra, za chwilę odpowiem i
To, to, może, to może ja się jeszcze wtrącę, bo nawiążę też do mojej ostatniej rozmowy z Eweliną Woźniak i też do tego, co zawsze prezentowała Karolina Kowalkiewicz. Dla niej też były dobierane rywalki, a skoro nie było innej zawodniczki w dywizji, to znaczy, że ona była najlepsza. Tobie się pas po prostu należy, tak samo jak i Ewelinie.
E, poniekąd też tak uważam, wiadomo, i nie chcę tak, żeby wybiegać na, na szybko teraz w przyszłość, bo jesteśmy w emocjach, jesteśmy po walce. Mm, ciężko powiedzieć, mam pięć wygranych pod rząd, czyli można powiedzieć, że więcej niż nie jeden zawodnik. E, bo na przykład Patryk Kaczmarczyk miał dwie walki i już bił się o, o ten tymczasowy pas.
Tak jest.
E, także ten win streak mam e, bardzo długi. E, jeżeli chodzi o tą rywalkę, którą pytałeś, z kim chciałabym się zmierzyć, też mi bardzo ciężko powiedzieć, bo teraz zmieniłam kategorię wagową i w tym sześć...
Tak już na stałe?
E, Powiem wam tak, będę miała teraz, dajmy na to kilka miesięcy przerwy, więc na pewno sobie zrobimy badania, może zrobimy taką dietę, żeby też posprawdzać się, co nie grało. E, Moją dietetyczką jest też e, Paula Wardzińska, czyli e, żona znanego wszystkim e, Wardzińskiego z jiu-jitsu. E, Także ona się mną opiekuje, zrobimy badania z, i, i będziemy myśleć, jak to będzie wyglądało. Na pewno e, dzisiaj nie brakowało tego oczka, jeżeli chodzi o, o tą wagę i się bardzo dobrze czułam w tej kategorii wagowej. Zobaczymy, jak będzie w następnych. Oddaję już, proszę.
Wiktoria, to powiedz przede wszystkim proszę, jak porównasz te dwie rywalki, jak Tamires Vidal i Biankę Sattelmaier, bo teoretycznie Tamires wydawała się być tą mocniejszą rywalkę, rywalką, a jednak poszło ci relatywnie łatwiej.
Nie, po prostu tam wyszłam nieskoncentrowana do walki, wiesz? I porobiłam za dużo głupot, a dzisiaj widziałam wszystko. Słuchałam się narożnika. Jak mi powiedzieli, że za dużo w mańkucie, to szybko zmieniłam na normalną pozycję. Tam wyszłam od razu w mańkucie, gdzie mam słabszą obronę i nawet ostatnio oglądaliśmy tą walkę, mówi, ale babole, po prostu cały czas stałam w mańkucie, coś mi się odwaliło. Także e, nieskoncentrowanie i po prostu e, też no, złapanie mnie na jakichś tam błędach przez Biankę.
E, I dopiero się ocknęłam tak naprawdę po tym, jak poleżałam chwilę na dupie, nie? I wiedziałam, gdzie jestem.
Co się właśnie stało z nogą, bo tu widzimy lekki bandaż jest. Trafiłaś może jakąś kość, czy...
E, Nie, po prostu mam stłuczenie i nie chcę, żeby mi jutro napuchła noga, dlatego od razu owinęliśmy to wszystko e, lodem, e, bo parę, parę tam e, low kicków e, i, i tych, tych niskich kopnięć przyjęłam, ale generalnie jest okej.
Wiktoria, powiedz proszę o tym pasie, bo ty jesteś zawodniczką, która dysponuje pewną dozą charyzmy i myślę, że tutaj, jeśli chodzi o to wywalczenie sobie prawa do walki o pas, zależy nie tylko od fanów, ale przede wszystkim od tego, jak ty głośno o to będziesz nawoływać.
Wierzcie, nie chcę, żeby, nie chcę, żeby teraz wyszło, że mi odwaliło, że gadam o tym pasie, że latam o, o tym pasie. Akurat była taka okazja, też mój menadżer jest dobrym menadżerem i on wie, jak mam to robić, żebym po prostu mm, wiedziała, co mam mówić w klatce. E, I no tak naprawdę on tutaj będzie robił główną robotę, żeby do tego, e, do tej walki doszło. Też e, kontrakt mi się kończy, <clears throat> jak możecie już wiedzieć, albo nie, no to została mi jedna walka na kontrakcie. E, no i zobaczymy, jak to będzie.
A łatwiej, myślisz, będzie się zmotywować w pewien sposób do ciężkich przygotowań? Nie ukrywajmy, to, to jest ciężki kawałek chleba, sporty walki. Łatwiej będzie wejść na tą salę po raz i po raz i po raz kolejny, mając w perspektywie to piękne trofeum?
E, tak, bo ja cały czas w głowie mam przegraną z Sandrą Suchar i cały czas e, ta porażka bardzo głęboko jest w mojej głowie i cały czas myślę o tym, że jeżeli bym, bym chciała się, nie wiem, nie iść na trening czy opierdzielać, chociaż w moim przypadku takich rzeczy nie ma, no to mam w głowie gdzieś e, tą porażkę z tyłu, która mimo już tylu przegranych, to jest trochę tak jak masz sto pozytywnych komentarzy i jeden negatywny i się skupiasz na tym negatywnym, chociaż masz sto innych pozytywnych, to jest tą przegraną. Możesz mieć dziesięć wygranych, ale ta jedna przegrana jest tak bardzo mocno zakorzeniona we mnie, yy, że cały czas gdzieś ona jest z tyłu głowy i, i, te wy-, i, i po prostu no, no nie ma takiej opcji. Ja mam teraz przerwę, tak jak zawsze mam dwa tygodnie przerwy, gdzie po prostu robię, co mi się żywnie podoba, jem, co mi się żywnie podoba i potem wracam na treningi.
Czy ja dobrze rozumiem, iż Wiktoria Czyżewska jest żona Sandry Sukar?
Nie, wiesz co, Sandra jest w ogóle po porażkach.
To jest prawda.
E, chyba dwóch. W ogóle chyba jeden to jakiś był mocny knockout. E, nie wiem, co się z nią dzieje, tak naprawdę nasze drogi gdzieś tam się e, rozeszły. Jeżeli by doszło do rewanżu, jeżeli Sandra by chciała, no to musiałaby jakieś walki wygrać. E, I mogłybyśmy się bić te, te, teraz na dzień dzisiejszy, jeżeli by chciała się bić w kategorii sześć jeden, no to mogłabym to zrobić nawet jutro, nie? Tylko noga musi mi się wygodzić, to nie, to za tydzień się umówmy. <laughs>
Czy masz właśnie jakieś przesłanie dla użytkowników Platformy X, z którymi często wchodzisz takie medialne bitewki?
Nie, no ja kocham moich Twitterowiczów, kocham ludzi z Instagrama. E, wiadomo, jakby ile ludzi, tyle opinii. E, wydaje mi się, że i tak tych grono ludzi, którzy dobrze mi życzą, jest znacznie więcej niż jakichś tam pojedynczych ludzi, których dla, dla których zawsze będę jakimś tam balonikiem, dla których zawsze będę napompowaną blondi na sterydach i tak dalej, i tak dalej. E, ale dzisiaj po prostu żyję tym, że zaraz idę do Hotelu świętować moją wygraną.
A jeszcze zapytam może o Laurę Grzyb. Jak właśnie wygląda wasza sytuacja? Nie wiem, czy to jest właśnie konflikt, czy wasza relacja w tym momencie?
Nie, wiesz co, ja prywatnie do Laury nic nie mam, nie wiem, co ona tam na mój temat mówi, nie chce mi się też jakby wchodzić w dyskusję. Z tego, co mówią wszyscy, to Laura chce zejść do kategorii pięćdziesiąt dwa, a ja do sześćdziesiąt jeden, także dzielą nas
To prawda.
Jest różnica.
kategorie. Jeżeli by był jakiś tam catchweight, nie wiem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, jeżeli Laura by chciała, to jest jeden telefon tak naprawdę. No i, no i tyle z mojej strony, tyle jakiejś żadnej krwi e, złej nie ma z mojej strony. E, po prostu każda wie, na jakim poziomie jest, każda wie, jaki poziom prezentuje e, i każda wie, jakie ma szanse w tej walce i tyle.
No wtedy jedynie K S W Epic pewnie, jakaś inna formuła.
E, ja, tak, no mój, mój, mój trener mówił o tym, że no na spokojnie możemy się bić.
K jeden na przykład.
E, mój trener, czy tam mój menadżer mówił, że na spokojnie możemy bić się w małych rękawicach w K jeden na przykład.
Wiktoria, czego ci życzyć? Ile stron już licencjatu napisowa- napisanego?
Ja mam test. Muszę się nauczyć na
Sesja zdana? Czy jeszcze nie?
Okej.
Mam, tam jest test, ileś tam pytań, jeszcze nie. <laughs> I
A praca dyplomowa jest pisana, czy nie?
jest pisana. Ale ludzie, ja, ja, dzisiaj, ja dzisiaj miałam zjazd w ogóle do szkoły, na który, no jak widzicie, jestem tutaj, także nie pojechałam.
Jaki temat?
Będę miała przerąbane, jeszcze muszę praktyki ogarnąć, bo praktyki mam do końca lutego bardzo dużo godzin, jeszcze nie powypisywanych, także no, będę miała chwilę czasu, żeby to ogarnąć.
Mhm. A ty właśnie myślisz potencjalnie w przyszłości o może Dana White Contender Series? Bo naprawdę z takim stylem wydaje mi się, że matchmakery, czy nawet ewentualnie w przyszłości Dana White byłby chętny, jeżeli oczywiście byś dalej wygrywała.
Tu, tu, tu K S W, tu Oktagon, tu kurczę,
Pomidor.
Za dużo tych.
Dana White, ja
Może, może T F L.
Wiesz, takie twoje sportowe marzenie.
Może taniec z gwiazdami, ja na przykład bym chciała potańczyć, także myślę, że nie, no słuchajcie, nie wiem, zobaczymy, jak te negocjacje pójdą, na, na co, na jakie warunki po prostu zgodzi się mój, mój menadżer. Wiem, że no on już jest bardzo dużo lat w branży, ma też no e, mistrza, czy to Sebastiana Przybysza, czy Patryka Kaczmarczyka, więc e, no jakby wie, jak pokierować moją karierę, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni i na razie na tym po prostu skończmy.
Szanowni, tyle dzisiaj Wiktoria Czyżewska, która jak widać odnajduje się w roli i naukowca, i zawodniczki, i reporterki. Wiktorio, dziękujemy.
Dziękuję wam bardzo, dziękuję wam bardzo.